Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku z Ghost Hunters Corp. I jest dzisiaj ze mną Tomek?
O. Jestem. Czemu zawahałeś się przy moim imieniu?
<laughs> Jest Wojtek?
Jestem, ja w ogóle pierwszy raz chyba słyszę, jak się Agnieszka wita w nagraniach ze mną.
Cicho!
No, rzadko się wita, co nie?
No.
No bo ja jestem shy.
Bym powiedział, uj rzadko.
Ona jest shy.
<laughs>
Ta, uj, rzadko, bo ja wolę, jak wy to robicie.
U Agi na nagraniu mogłeś powiedzieć normalnie.
Nie, no przestań, kurwa.
No w chuj rzadko, no.
No.
<laughs> Chodźcie do pana.
Jakoś nie pikamy, no jesteśmy dorośli, halo.
Chodź. O, tutaj Wojtek zmieniasz tę kamerę.
Ta. No i co chciałam powiedzieć, że jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, to się pojawią na pewno tutaj u obecnych.
A.
Linki są oczywiście w opisie.
O, i widać.
No, skończyłam.
Czekajcie.
<laughs> Dziwne to. <laughs> Jedziemy?
O, i patrzcie, i to jest ta mała, tak, i to, co tutaj jest, to jest ta mała kamera. I patrzcie, na tej małej kamerze też widać orby.
Ty widzisz kamerę?
A to ja to widziałem, to w
W
No kamera
tej ręcznej takiej, no.
razie czego.
jest.
No, to jest ta kamera, ta malutka taka, którą przyniosłem. Czyli na niej też możemy.
I to możemy sobie, widzisz? Dwa obrazki dawać.
<gasps> O kukła.
No tak, no bo możesz kilka kamer dać różne, albo nawet te same, nie? Tylko że tak na dobrą sprawę te orby
A to o to chodzi.
Usunął mnie.
i inne rzeczy to tutaj średnio co dają, no ale. No dobra.
Dobra, kupmy se light.
No to okej.
Szkoda, że nie można innych rzeczy kupić już jeszcze. Już jeszcze.
Jedziemy?
No jedziemy.
Jedziemy.
Jestem bardzo ciekaw, jak nam teraz pójdzie. Pewnie zginę pierwszy, więc co to za różnica?
Oh. <laughs>
<clears throat> Wojtek, to jest dziwne właśnie, że ty ciągle giniesz.
To musisz zapilajać, no.
No bo ta gra mnie nie lubi, no.
Nie, bo ty... Oho.
Ja, drze się. Kuciap jeden.
Dobra. No to co? To kupujemy latarę?
Dobra, ja biorę EMF-kę i latarkę.
A tak, no.
I ja już idę.
Flashlight.
Flashlight spawn. O, patrz jak się...
Albo nie, poczekam na was.
Ej, jak się zdublowały, widziałeś?
No.
No.
Tylko zostawcie to działo i wszystko, na spokojnie.
<clears throat> To jadę z...
Jakie działo?
No to strzelającego. Jedę z termometrem.
No to ja idę z... Z czym ja mam iść?
No ja wziąłem, no nie wiem, no.
Tomek mi zapidoił, to...
Musisz. Ewentualnie możesz wziąć ten wykrywacz. A to co tu masz?
Który ten...
To co to pokazuje?
<laughs> To gada.
No.
To? To jest wykrywacz? Nie.
Nie, no to jest aparat. To na dole, to takie duże, białe.
Który? Czekaj. To?
To i to jest to do sygnału, tylko że to już doczytałem w przerwie pomiędzy nagraniami, że jak się wskaże na ducha, to dopiero wtedy to odczytuję.
Czy co? Aha.
Mhm.
<clears throat> Dobra, chodźcie.
Czekaj ta. Bo ja muszę sobie do łapki musiałam sobie wsadzić.
To jaki tutaj FIFA Rafa?
No, dalej nie wejdę.
O! Jest trójeczka, ale jeszcze nie jest to 3-4.
Czyli teoretycznie to, co ja mam, signal search, czyli jak duch się pojawi, tak?
Znaczy ogólnie chodź z tym cały czas i jak będzie ci rosło, to w tym miejscu mniej więcej coś będzie.
15.
Proszę.
Gdzie tu się światło bardziej...
Piątka była piątka. Oj tak, zdecydowanie 5.
Jedynka, 5%.
Temperatura 0.
To Aga, stój!
Gdzie stój?
No to masz...
No musisz tak, żeby to rosło.
Ja miałem chyba na chwilę zero temperatury.
Nie, 5% się zrobiło.
No to był tutaj.
Chcesz się go zamienić? Coś się...
A co masz?
No temperaturę.
Tak, chcę. Masz. <laughs>
Ale MFK zdecydowanie była na piątce. Świeciła się piąteczka, więc pierwszy evidence powiedzmy, że możemy... O, no jest piątka.
Gdzie? Czemu ja ją przy wyjściu ładuję?
Tutaj. Tutaj, bo to tutaj gdzieś się dzieje akcja. O!
Ej, 0 temperature było.
To dobrze mówiłem.
No gdzieś tutaj jest, bo mi tutaj cały czas... Czemu te drzwi
Dobra,
Słyszę kroki cały czas.
się tak dziwnie?
temperature 0. I co? I była MFK. A w którym to było? NET scan? Nie.
Tak. Nie, w tym pierwszym jest MFK.
A tu? Boże.
Jakieś piski.
No freaking comment. Jeszcze OCC to by było w którym? W tym ostatnim? Jak? Kukła się nie znam na tej grze. Co to było?
Ładuję.
Piątka, piątka jest.
<clears throat> Aga, patrzcie gdzie jest, bo ja nie mogę się odwrócić, bo mi ładuje.
Na razie nie ma ducha.
Kukła.
Mam już 47. 50. Jezus, to jest freaky, chciałem powiedzieć, to jest crazy.
To jest freaky.
<laughs>
Freaku.
Ile masz?
77. 80.
O, Jezu.
Jezus.
Kuźwa.
Idzie?
Tak.
Wojtek, jak ty zginiesz, wychodzisz. Jest za nami, jest za nami, jest za nami, jest za nami. A, już nie mogę biegnąć, już nie mogę biegnąć.
Nie na sprincie.
Uff.
O Boże, Wojtek przeżył.
Ale dziwny. Nie widać go w ogóle.
Ale wiecie, że my możemy się uratować wodą święconą w kogoś?
No.
Boże.
Przecież wiedziałaś, że stuchnie.
Tak.
Cio, ładuje mi go!
Dobra. No to niech się ładuje.
Cio, ładuje mi go! N L E I N L 120.
I kto to, co?
1NL120.
No i 1 N L 120.
Dobra, to mamy dwa dowody, więc to teoretycznie powinno nam wystarczyć.
Nie, 3.
Jakie trzy?
MFK, MFK temperature 0 i L120.
MFK 3-4, tak?
No dobra.
20 i temperature 0 było, co nie?
Nie. MFK 3 4?
Czy piątka była, Wojtek?
Piątka była.
No, piątka.
Aha.
To mamy trzy ewidency.
No dobra, czyli child kategorii teoretycznie to nie będzie.
A what is kuźwa temperature R? Co to jest?
To?
Nie wiem, Maguś.
No, measure a temperature R.
Gdzie ty masz R temperature?
No tu, chodź tu. Do tablicy. Tu.
No to co?
Measure a temperature R. What does it mean?
No to nie jest błąd i to może wtedy jest negatywna temperatura. O, coś zaliczyło. Measure NOC.
Dobra, chodźcie.
To poczekaj chwilkę, Tomek.
Kła.
Czekajcie, jest tak, demon kategorii, Revenant.
Nie wiem, co to jest R jakieś kuźwa. Czemu to ktoś to zostawił włączone?
Nie wierzę, że tu wlazłem.
No właśnie też nie wierzę, że poszłeś sam.
Nie mam zielonego pojęcia, jaka to może być kategoria ducha ogólnie.
No bo nie widzieliśmy go. Jakby się śmiał, to znaczy, że to demon. To jedyne co wiem. I child, to no wiadomo.
Dobra, ja wezmę to do tego mierzenia okultyzmu.
A ja będę patrzeć na te znaki. I chyba widzę orba.
Postawiłam mu kamerę. Orba?
Zniknął. Chyba lata mi orb. A tu w bathroom. Szukam jakichś znaków. Tych, co Wojtek mówił.
Patrzę na orzeły, ale widzę tylko wasze asy.
Są orby, są tutaj. Tutaj, w tym miejscu, Wojtek. Tutaj gdzieś stoi teraz. Tu.
Ej, a co to są za dymki? Ej, jakieś dymki są na tej kamerze. Jakieś takie powłoczki.
Dobra, ten do okultyzmu wykrył 20, było 20, więc tam musi coś być.
Ej, nie chcę nic mówić, ale przy zegarze są jakieś dymki. Jakiś taki dym na tej kamerze. Chodźcie
Pokaż no.
Dobra, potrzebujemy tą kamerę, którą mia...
zobaczyć tu.
A, tu Tomek ją ma.
A znikło.
To, no to na niej widziałem te orby, Wojtek.
O, patrzcie, chodzi. Było przy zegarze. Jakiś
Gdzie ty
Ale gdzie ty
taki...
ją widzisz?
widzisz, że chodzi?
No tu, patrzcie na kuźwa kamery, no.
Przecież tu nic nie ma.
No koło zegara.
Jest no camera chosen.
No to se przełącz.
A to każdy musi włączyć.
No stoi.
No
Co to jest?
Stoi, no jest tam.
jest, jest.
Jest przy zegarze, to jest on.
O kukła.
Dobra, Tomek, daj mi tą kamerę.
To ja wezmę książkę, co?
Co to jest?
Wiem.
Bo trzeba zobaczyć, czy tam nie ma żadnych rzeczy okultystycznych.
Chodź, Aga.
Tylko musicie wziąć tą.
Co?
Mi latarkę. I musicie iść ze mną. Ja zobaczę. Tam nic nie ma.
Jakby co, to ja mogę was bronić. Albo nie. Maryśkę wezmę.
Chociaż poczekajcie, ja chyba mogę latarkę włączyć.
Maryśka, chodź.
O, dobra.
Ja jej tam postawię przy tym.
Kurwa! Przeszedł przeze mnie, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Jestem pijany, jestem pijany.
Leci, leci.
Aga, wyrzuć Maryśkę, wyrzuć Maryśkę, niech się zajmie Marysią. Ha, zginąłem.
Patrz! Nie zdążyłam,
Kogo zabił?
Nie.
kurwa.
O, jak dobrze.
A rzuciłam go wodą
<laughs> Wojtek.
<laughs> Nie umarłem, <laughs> jej.
święconą. Nie zdążyłam rzucić.
Dobra, Aga, ale chodź, bo my musimy ogarnąć.
Znaczy rzuciłam, co musimy.
No musimy, chodź.
Chciałam Tomka uratować i rzuciłam za późno.
No <laughs> teraz będzie nas, patrz, trollował.
Patrz, jak leży w wodzie święconej. A to musimy go
Dobra.
Kuźwa.
zanieść.
Tak, zanieście.
Tak trzeba, ale to później. Chodź Aga najpierw. Zostaw go na razie.
Masakra.
Boże.
Chciałam uratować, ale nie zdążyłam.
No trudno. A Wojtek, a tutaj były te orby.
Dobra, Maryśka.
Co to świadczyło? Tu gdzie się patrzysz, no, tu były orby. Masz je?
Nie.
Boże, Wojtek, gdzie ty poszłeś?
Jest przy zegarze.
No nie. A sam orbę, no.
O Jezu, ta piątka pieprzona.
Ale ja tam nie widziałem nic okultystycznego.
Nie, nie było żadnych znaków ani nic.
Kuźwa w tej wodzie święconej. A, książka...
Ta woda święcona to tak trochę brzydko wygląda.
Ej, ten, może trzeba książkę.
Ja chyba szłem z książką, wiesz?
No właśnie ci wypadła.
Dobra, ale słuchajcie, bo my mamy dwa ewidencje już mamy. EMFK. Tylko musimy teraz wybrać ducha.
A to jest jakiś dym, to jest jakiś taki dym. To jest, to dym.
Nie no, ja wiem.
<laughs> Boże.
Dym.
No tylko, że ja nie wiem, czy tutaj...
Spirit, write something in the book. Hello, spirit?
Tomek, a jak cię zabijał, to się śmiał?
O Jezus, Wojtek, nie wiem.
On był dymem.
No musisz powiedzieć, bo to może być demon.
Are you here?
Nie mam pojęcia.
Ale ja nie słyszałem, żeby się śmiał.
Spirit, show yourself.
To może to jest Revenant, Shadow.
<gasps> Jezu, nie świeć! To Tomek, to kurwa. Tomek. Dobra, nie. Ty mendo.
Oj, tam będę od razu.
Ja piejdoję.
Może sprawdźcie na górze.
Kuźwa i ta Maryśka w kamerze.
Wiecie co? Ja bym zaryzykował i ja bym to chyba dał jako Revenanta.
No.
A to niestety nic na górze co jest?
A to nie jest Shadow?
Nie wydaje mi się go, wiesz. Ale my tu mieliśmy jeszcze jakieś inne rzeczy. Gdzie tu są jakieś?
Inne rzeczy.
Mieliśmy jeszcze... Co my jeszcze mieliśmy? Z rzeczy takich.
No mieliśmy MFK.
Powinno być jeszcze... Gdzie jest gadadełko na przykład?
Ja mam.
A to daj.
<laughs> A co daj?
O Boże.
I chodź.
Dobra, Tomka trzeba tu wziąć, bo zapomnimy.
No weźcie mnie.
Gdzie te truchło? Chodź, Wojtek. O Boże. Chodź, Tomek.
Ole mi zlaczyło grę.
No ale jak go tutaj wtaszczyć, jak jego się nie da?
Podnieść do góry. Ja tak Wojtka wniosłem.
Jest? Do góry?
Nie, Aga, puść go na chwilę.
<laughs>
Nie mogę sam się podnieść.
O.
No przecież jest na zewnątrz.
Nie, już nie.
Ja pidoję.
Właśnie.
Truchło taszczyć, nie?
Już go tu w kąt wrzucam. <laughs> Niech tu leży. <laughs> Jezus.
Do kibla go, że się niby naebał.
A można.
No, tylko z głową w kiblu.
Otwórz.
No ale... <laughs> No weź go z blok...
To nie ja, to ty robisz.
Tomek!
Co?
To ty robisz nim.
To ja jestem tutaj, z latarką trzymam.
Dobra, niech tak <laughs> będzie. Tylko trzeba zamknąć, o.
Aha. No się naebał, no.
Ej, wiedzieliście, że trzymacie przedmiot i robicie scrollem, to oddalacie, przybliżacie?
To co?
Jak trzymasz przedmiot w ręce.
A to ty jesteś tu?
No.
No i sobie scrollem to ją oddalam i przybliżam.
<laughs>
Nie widzę nic.
A moja postać macha ręką.
Dobra, idziemy z nim gadać, chodź Aga.
Ja będę do niego strzelać. Ja do niego strzelę, jak będzie nas gonił.
Are you here?
Na dworzu gadasz z nim?
Czekaj, ja w ogóle muszę sobie odwrócić przedmioty. O. Can you write something in the book? Chodź, Aga, chodź.
Ja będę strzelać jak coś.
Kuźwa.
Are you here?
Aga z procą.
Będę krzyczeć jak coś.
Are you friendly?
No.
Are you here? How old are you?
O kurwa.
Co?
Biegnie?
Tak, tak, tak. Idzie.
A jest, no.
Jest przy Marysi.
Boże, pij nie.
Zdążycie. Nie, zdążycie. Jest przy furtce.
No ebnie. Patrz, idzie. Jaki shadow. Kamiu. Jezu, jak ja nie lubię tego odgłosu.
A to dziwne, że tylko do tego wejść nie może, nie?
No nie, to dobrze. <laughs>
No jeszcze by tak, ale wiecie, że jak w Phasmophobii zawsze mówiłam, Boże, co by to było, jakby do wana gonił i patrzcie, co się wydarzyło.
No to co, Aga, próbujemy z tym Shadowem?
No nie wiem, no.
No to egzorcyzmy są...
Możemy.
Poczekaj, to może zróbmy tak, czekaj. Sprawdźmy Revenanta. Czekaj. Bo tutaj...
Ja nie umiem.
Wiesz co? W sumie to tak. Albo ten Tiger's Eye Stone'em, albo tym Neutrino Gunem trzeba w niego strzelić. Ale jeżeli to byłby Revenant, to tu jest jeszcze napisane, że mamy zniszczyć nawiedzony przedmiot tą bronią.
Tylko my nie mamy tego, żeby wiedzieć, gdzie jest ten nawiedzony przedmiot.
Macie ten aparat. To on pokazuje.
Ej, co to? Jezu! Boże!
<laughs>
O!
Jezu, ja mówię, gdzie?
Tomek. Który aparat, Tomek, niby?
Ten, co robi zdjęcia, na nim pokazują się czasami rzeczy.
No to ja wiem, ale ja tam nie widziałem żadnych rzeczy.
Uduszę się.
A byłeś na piętrze?
Tomek!
No ale po co mam mieć na piętrze, skoro duch jest tutaj?
To, ale Wojtek, czy to jest gra? To jest jak Phasmophobia.
Tomek, ale ten duch...
Pogrzmociło, nie?
Włącz mi poprawnie tą kamerę. No dobra.
Pierdolę te interesy.
No dobra, chodź Aga, no co No nie wiem właśnie, co idziemy zrobić, no już się
No ale co, gdzie idziemy? No patrz.
Siadaj, masz mocny chwyt.
gubię się w tej grze strasznie.
<laughs> Jesteś durny.
Także jak będzie szedł ten duch, to musisz w niego tą bronią walnąć.
Super, jak ja się boję, to myślę, że prawym, tak?
Tak.
Tylko nie wiem, czy ja mam być bliżej, dalej, czy what the fuck. Proszę.
Mi żarówki nie strzelają, czemu?
Bardzo dobrze.
Jak ty, Wojtek, strzelałeś z tych żarówek?
Nie powiem ci.
Spirit. Uj!
A w tym salonie, przepraszam, nie ma świateł? Nie da się zapalić?
Write something in the book.
Ej, no nie mogę.
Please, can you write something in the book? <laughs> Kuiwa. Ta gra jest chora.
Ale tu już nie ma tych orbów.
Orzów nie ma?
Nie działają te żarówki.
Przestań się bawić.
To idźcie na górę, chodź Aga.
On stoi przy kominku.
Skąd wiesz? Co?
To go widzę.
Ja go nie widzę.
W kamerze.
Mów, kiedy mam szczelić.
Do kiedy się nie pojawi.
No na razie go nie ma.
A masz ten aparat, Wojtek, włącz mi ten aparat, ja może pójdę z nim na górę.
Tomek. On jest...
Tomek. Jezu! Boże, Maryśka. Boże! Dlaczego duchy mogą dotykać, kuźwa?
Marysia leży.
Jest tutaj.
Dziwny odgłos.
On tutaj cały czas jest.
Melodika. Dziwna.
Może coś, jakiś duch melodyjkuje?
Tutaj.
W kominku nic nie widzę.
Skądś... Wojtek, tutaj.
Co tutaj?
O cię cholera.
Tu jest melodia. Muzyka taka dziwna.
No jest!
Ja nie słyszę nic.
Ja słyszę.
Tu przy mnie. A, dobra, wy mnie nie widzicie.
No, a będę wiedzieć, gdzie ty stoisz.
Dobra, idźcie na górę, to musi być na górze pewnie. Idę na górę.
No ale Tomek, orby są tutaj, więc
Ale co?
Nie wiem.
no to tu musi być duch. Tu jest miejsce jakby ducha chyba.
Przy zegarze.
Zresztą ja go tutaj widzę czasem na tym UV, tym od kamery, że on się pojawia, to głównie tam przy kominku.
Ale on znaki mógł pozostawiać w reszcie domu.
Write something in the book.
To nie jest tego, że w jego respawnie chyba.
Nie wiem, ale kamera wariuje. O, jest tutaj. O, jest tutaj.
Are you here?
Jest, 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 Aga, strzelaj!
Gdzie? Nie widzę go.
Zniknął? Co za typ. Jest. Szybko!
On jest na...
Strzelaj!
O! Chyba go zabiłaś.
Dobra.
On był na suficie, kuźwa.
Tak, bo one mogą chodzić dookoła.
Dobra, idę do domu.
Nie, czek. Aga!
Poszłam do domu. Boję się.
Ale on tu jest cały czas. No gdzie ty uciekasz? No chodź tu, kobieto!
No kurde! Ale ja nie wiem, czy już mogę strzelić jeszcze, jak ja wytegowałam. Za tobą!
Wojtek, za tobą.
Nie widzę go nigdzie.
Rozpieprzyłam go.
Za tobą był.
I już pewnie...
No idź się naładuj. Co tam masz zrobić? Jest za wami, jest za wami! Nie widzę go.
Nie rozumiem tego.
No ale przez to, że u góry jest światło w pokoju.
Ja zaświeciłem.
Boże.
Nie, ja nie wiem.
Tomek.
Ja nie jestem w stanie tej gry jeszcze zrozumieć na tyle, żeby móc z nią normalnie grać. Naprawdę, te wszystkie sprzęty, które tutaj są, one są tak dziwne niektóre.
Ja na tym chyba nic nie zobaczę.
No dobra, ale no to Exorcism in one action. Shoot, bring the entity close to the Tiger's Eye Stone, destroy the hound of cursed object. Ale nie widziałem żadnego przedmiotu. Shadow, Tiger's Eye. Ewentualnie, ale my, czy chyba, że to jest, a może to jest to?
Co?
To jest to? To jest ten kamień? Nie, to nie był ten kamień z tutoriala. Dobra,
Nie.
To co to jest?
ja myślę, że odjeżdżamy, bo my tutaj nic więcej nie zrobimy.
No, na razie, no nie ma co robić.
Nie mamy sprzętów też, które pomogłyby nam tak na dobrą sprawę to ogarnąć.
Tak, tak. Te takie żółte. A czekaj, nie moglibyśmy kupić?
I ja nie wiem. Nie, tu się nie da kupić, możesz to kupić przed. No ale nie zaliczyło nam egzorcyzmu.
No jest wspomnieć. No nie, no bo my nie egzorcyzowaliśmy. My musimy egzorcyzować, czyli wypowiedzieć to wszystko.
A co to jest textual writing?
Ale dobra, poczekajcie. Temperatura near entity było na 0 i co? Będzie. A, i tu jest jeszcze więcej. Tu jest jeszcze jakiś. Ja nie rozumiem <laughs> tego.
A co to jest textual writing?
Dobra. No to są te wszystkie.
Writing? No to jest pismo.
Dobra, wiecie co? Robimy tak. Aga, chodź.
Gdzie?
No chodź.
Idźcie na to piętro, wam mówię.
Nie idziemy na żadne piętro. Ja mu po prostu zrobię zdjęcie i zobaczymy.
A gdzie?
Tą instantową kamerą.
A ja nie wiem, czy ta broń jeszcze działa, ale...
A jej się ładuje, Aga, czy coś?
Działa chyba.
Ręka ci się wygina.
Tylko ja potrzebuję tutaj kogoś z latarką, bo ja nie mogę świecić.
No, świecę. Czy nie?
No ale to. No ja nie widzę żadnego światła twojego.
No bo ja mam tą broń chyba.
Mhm.
Wyrzuć
Czekaj, teraz?
O, teraz widzę.
latarkę.
Ale...
To wyrzuć latarkę, ja będę szedł z latarką.
Aha!
Jak się wyrzuca?
Jak on zapala to światło tutaj, skoro tu nie ma pstryczków?
Bo ja włączyłem.
Masz, Tomek.
Masz, Wojtek.
<laughs> Nie wiesz.
Dobra, wiecie co zrobię tak. Dobra. Nie wiem.
Kuźwa, latająca latara.
Ale zdjęć z tego aparatu nie widać w ogóle nigdzie. Gdzie one są? Gdzie są te zdjęcia?
Nie wiem.
<laughs> Udało mi się.
Tomek zrobił. Ej, ja tego ducha tu nie widzę.
Tomek.
Ale to rzadko wychodzi.
O, gdzieś jest. Całe serce.
Kuźwa, jak będzie nade mną.
Ale no bez latarki to ja... Jest.
O kuźwa, ty przede mną wybuch.
Dobra.
Aga, uciekaj. Był na suficie.
No był, pieprzłam go.
Jest na ziemi, jest na ziemi. Wyprzedził mnie. Aga, uciekaj, uciekaj.
Wojtek.
Jest przy furtce. Zniknął. Nie, nie zniknął. Faluje was.
Dobra, jesteśmy w wanie.
Idzie, idzie, idzie.
Aga, gruchnie w auto, uważaj. Jest Wojtek zdjęcie z wana.
No ale to ja zrobiłem tym aparatem, więc dlaczego... Gdzie są te zdjęcia z tego aparatu?
Czemu nie pieprznął?
Bo to jest ten aparat instant, ale ja tu nic nie widzę. Więc chyba to nie ogarnę. Dobra, czy nam coś zaliczyło? Nie zaliczyło nam dalej tego egzorcyzmu.
No bo egzorcyzm to chyba musisz mówić. Dostajesz egzorcyzm.
Ale nie, Aga, no jak wejdziesz sobie w Ghostpedię i ustawisz sobie wszystkie rzeczy, które masz, tak?
Nie? No.
Potem ustawisz sobie kategorię Shadow albo Revenant i klikniesz Print Exorcism,
Jest tu.
No.
no to masz pokazane, co musisz zrobić, żeby dokonać egzorcyzmów. Masz możliwości.
Ej, on był na aucie.
I masz Shoot an entity with the Neutrino Gun, to już zrobiliśmy, nie zniknął. Jeszcze ewentualnie jest kwestia tych sticków. Tak? Ale my nie mamy tych sticków.
Bring the entity.
Więc my tutaj...
O, może rzucić mu ten stone.
No ale nie mamy tego kamienia.
No a to nie jest ten czerwony?
Nie wydaje mi się, żeby to było to.
Mi się wydaje, że to możliwe, że to będzie to.
Bo to No ale Aga, patrzyłaś, jak to wygląda w
No bo nie ma innego stone'a.
Zrespiłem sobie latarkę.
tutorialu.
No to jest to. To jest to.
To nie jest to.
Wojtek. Jak nie, to jest to. Jak ja to miałam, trzymałam.
To weźcie to jeszcze raz.
Dobra, czekaj. Tool, gdzie to jest?
Aga, a to co mam? Co to jest?
Tak wygląda ten kamień, Aga.
To jest...
Ale to nie jest to samo.
Co ja mam, Aga?
Czekaj, idę rzucić. Nie wiem, jakiś dymek.
Niosę dymek.
To Aga nie jest ten kamień chyba.
Proszę mu rzucić.
Gdzie on jest?
A gdzie go masz dać, Aga?
Aha, wzięłaś.
Nie wiem, close to entity. Wypitałem.
To ja mu tam dam pod zegar, gdzie się respi, co?
No, no, no.
Chyba, że to jest w tych rzeczach takich...
Piejdoję.
Gdzieś ty rzucił ten kamyczek? Tu.
No gdzieś tam poszłam szybko.
Tylko że my to mamy dać close to the.
Dam mu przy zegarku.
Entity, ja tam gdzieś rzuciłam.
Już. Przy zegarze mu dam.
Oh.
Tam też przydam książkę.
No ale próbowaliśmy też tego z tym flashem, to też się zaliczyło.
A stick?
No nie mamy sticków. A nie, jest jeden, tak? To jest to?
No chyba tak, no.
Maryśkę też mu dałem.
Kurde, gdzie jest moja lata... Aha, odpaliłem sticka, brawo.
Zapaliłeś.
Dziękuję, gro.
<laughs> Wygląda, jakbyś palił cygaro.
Bardzo dziękuję. A gdzie jest moja latarka, przepraszam?
<laughs> Idę z nią do ciebie.
Aha. A, bo jak się ma smudge sticksa... Mhm, dobra, no to możemy odjeżdżać, bo nic więcej nie zrobimy.
<laughs>
Ja ci latarkę niosę.
Nie wiem, nie. A gdzie ten kamień jest?
Nauczymy się spokojnie. No ja rzuciłam mu do domu.
Co żeś Tomek z tym kamieniem zrobił?
<clears throat>
Rzuciłem przy zegarze.
Gdzie jest ten czerwony? Też mu rzuciłeś?
Can you write something in the book?
Kuźwa, Maryśka.
Maryśka też jest przy zegarze.
Właśnie widzę.
Can you write something in the book?
<laughs> I tak chodząca latarnia.
<laughs>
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 Dude, are you here? Show yourself. Show your presence. Na mnie to nie działa w ogóle.
Kuźwa, nienawidzę tych...
Uju!
Nienawidzę... Mnie już gardło boli, kurwa.
Are you here? Show yourself, you stupid boy. On tu był na tym suficie?
Nie, sprawdzałam, czy działa. O Boże.
Słuchaj go.
Koło ciebie.
Run, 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 aga.
Ja Nie działa.
Aga jest za tobą.
Zginę.
Jest szybszy niż wcześniej.
Nie działa, kurwa. Nie działa! Sraka, motyka! Wojtek, on ciebie nie.
Zabił cię?
Tak.
Tak. Wyminął mnie, poszedł do... Ja piejdoję.
Wyminął Agę, walnął w auto i dojechał ją.
I poszedł, no. Ale chodzi o to, że ten gun, on nie działa. Aha, fajnie. No tak, myślę, że powinnam iść do house'a, no. Mhm.
Dobra, nara, chałupo.
No, nara.
Nie wiem.
Mam coś jeszcze zaznaczyć?
Nie, no nie musisz nic zaznaczać, bo...
Ja piejdoję.
Ja nie wiem, no mówię, ta gra jest jeszcze w takiej fazie, że ja jej bardzo mocno nie rozumiem i nie rozumiem mechanik, jakie tutaj się ogarniają w większości wypadków.
I tak jest lepiej niż na począteczku.
No to na pewno.
Zrobiłem 13.
30?
64 zarobiłem.
Czemu Aga to 30?
I słuchajcie, i teraz jest kwestia taka.
No bo ja, kurde, dłużej żyłam.
Znaleźliśmy 3 dowody za
No.
No.
15.
Za 6.
Zrobiliśmy zdjęcie Tak.
C4.
To R nam nie wyszło, Detect a Spirit wyszło, Measure an OC wyszło. Classification of the Unity Shadow kategorii 25. Egzorcyzm nie ma. Nie zebraliśmy żadnych obiektów okultystycznych też.
No nie ma.
Nie rozumiem, na jakiej zasadzie to działa.
No.
Dobra,
Będę musiał chyba pooglądać na ten temat, bo
anyway, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście byli dzisiaj ze mną Wojtek i Tomek.
byliśmy.
Byliśmy.
I wpadajcie na linki w opisie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Pa.